Cześć, witam Was ciepło w kolejnym filmiku i dzisiaj zapowiadana już recenzja kosmetyków BingoSpa. Tych takich, które ostatnio na YouTube święcą triumfy, czyli cudownego kosmetyku do włosów, plus jeszcze jednego, który też włosom jest dedykowany, no i kremu, który ma zastępować nam botoks, kremu do twarzy. Wszystkich tych kosmetyków używałam systematycznie, tak jak producent kazał i mniej więcej przez dwa tygodnie. A, no i o tym Wam dzisiaj poopowiadam, ale tylko tak szybciuteńko chciałam powiedzieć jeszcze tytułem wstępu e, kilka słów. Mianowicie może zauważyłyście, że e, co jakiś czas gdzieś tam mówię, że dostałam od kogoś jakąś paczkę P R-ową, albo jakiś kosmetyk, albo jakąś rzecz do testowania. E, To jest chyba naturalne, że w momencie, kiedy wzrastają nam subskrypcje, jesteśmy zauważani także przez e, producentów i Um, tak ja, jak i wszystkie moje koleżanki na YouTubie um, dostają propozycje różnego rodzaju um, współpracy. Taka współpraca, która musi być oznaczona, to jest współpraca, za którą idą pieniądze. Ja takiej współpracy nie miałam, nie mam i myślę, że jeszcze przez dłuższy czas nie będę miała. Jestem po prostu za małym kanałem na to, tak przynajmniej myślę. Natomiast oczywiście, że zdarzają mi się paczki P R-owe, czyli dostaję rzeczy, o których nie muszę wspominać, chyba że chcę. I dostaję propozycję współpracy barterowej, czyli dostaję produkty, o których fajnie by było, gdybym powiedziała na kanale, natomiast nikt nigdy jeszcze do tej pory nie narzucił mi tego, co ja mam mówić i nie mam, nie ma takiej opcji, żeby taka sytuacja kiedyś się pojawiła za żadne pieniądze. Dla mnie ważne jest to, żebym mogła patrzeć na siebie w lustrze bez wstydu, bez różnych wyrzutów, a pieniądze to jest tylko rzecz nabyta. Także na pewno, na pewno moja opinia, ani inne rzeczy ze mną związane nie są do kupienia. Także to jakby tak tytułem wstępu. Wiecie, i też jeszcze muszę powiedzieć, że dzisiaj przedstawię Wam też moją szczerą, bardzo prywatną opinię z używania tego kosmetyku, czyli tak jak ja, jak ja jako konsument te kosmetyki wykorzystuję, ale to nie znaczy, że jeżeli mi się coś nie sprawdza, to Wam się nie sprawdzi i nie znaczy to, że jeżeli coś mi się sprawdza, to Wam się sprawdzi. O tym będę już mówiła troszeczkę dalej, bo tutaj akurat do tych kosmetyków, no to do każdego z nich chciałabym coś tam jeszcze dopowiedzieć. Także jeszcze raz, wszystkie moje opinie, które na kanale są, są moimi opiniami. Nie ma opcji, żebym powiedziała coś, co mija się z prawdą ani teraz, ani kiedy będę dostawała być może, w co nie wierzę, ale jakieś już konkretne pieniądze. I przechodzimy już do produktów. Pierwszym z nich jest serum shampoo keratyna sto procent.
A drugim jest płynna keratyna sto procent zdrowe, pogrubione, gęste włosy. Najpierw szybciuteńko ten. To jest szampon w bardzo dobrej cenie, bardzo ekonomiczny, jest on bardzo gęsty, nie wiem, czy Wy w tym momencie to widzicie, ale rzeczywiście jest bardzo wydajny. Ja go zużyłam tyle, a używam go, tak jak mówię, już dwa tygodnie. W poprzednim, przy poprzednim myciu, czyli wczoraj miałam inny szampon, ale tak myję cały czas teraz tym. I jeżeli chodzi o sam szampon, jest naprawdę ok. Delikatny zapach, bardzo ładnie się pieni, ładnie się zmywa, włosy po nim są sypkie, co jest dla mnie ważne, moje włosy są, bardzo łatwo się rozczesują, to jest też dla mnie ważne. No i generalnie mówiąc, dobra, dobra rzecz. Myślę, że będę go stosowała dalej, z, w, jakby w, w mieszaniu go z innymi szamponami. Mieszaniu w sensie takim, że raz tego szamponu użyję, a raz użyję innego. Dlaczego? Dlatego, że keratyna jest proteiną i jeżeli za często będziemy używali produktów z keratyną, zwłaszcza jeżeli będziemy dokładali tutaj jeszcze inne produkty, na przykład jakieś spraye do włosów, na przykład pianki albo jeszcze inne odżywki, to może dojść do nadmiernego takiego przedproteinowania, czyli masło maślane, do przeproteinowania i nasze włosy zaczną wyglądać coraz gorzej. Także tak, świetny produkt, ale pamiętamy o tym, żeby mieszać go też z takimi produktami, które mają tej keratyny mniej. Ja szczerze mówiąc nie mam pojęcia, o co chodzi z tym sto procent, no bo czego tu jest sto procent? No szamponu w szamponie na pewno, bo faktycznie był aż, aż pod korek, ale no keratyny nie, dlatego że tam są też różne inne jeszcze składniki. Być może chodzi tutaj o to, że to jest taka forma tej właśnie keratyny, że ona jest najlepszą formą. Rzeczywiście jakby, to, jakby keratyna sama, która jest w tym szamponie, ona jest stuprocentowa, bo ona sama nie zawiera żadnych domieszek, a oczywiście szampon również. W tym szamponie są na przykład S L S-y, ale akurat jeżeli chodzi o mnie, to ja się w ogóle tym nie martwię, dlatego że ja, ja nie lubię szamponów bez S L S-ów. Ja mam takie wrażenie, że mi nie domywają włosów i moje włosy wyglądają wtedy źle, są oklapnięte, jak takie właśnie, no nie wyglądają zdrowo, także S L S-ami ja się w szamponach absolutnie nie przejmuję. No i teraz to cudowne serum, tak, czy, czy płynna keratyna sto procent zdrowe, pogrubione, gęste włosy. Od razu powiem o takim minusie, który dla mnie aż takim wielkim minusem nie był. To jest zapach i to na pewno jak oglądałyście już sobie wcześniej te różne filmiki, to tam wszyscy mówią, że to pachnie rzeczywiście niespecjalnie, że to jest taki zapach magii. No nie takiej magii, <laughs> ale magii w sensie takiej przyprawy do zup w płynie. No i zapach jest rzeczywiście intensywny. A jak sobie tak psiknęłam go na, na, na włosy, psiknęłam sobie właśnie tą płynną keratynę na włosy, to ten zapach magii wypełnił całą łazienkę i on w tej łazience jeszcze co najmniej dwie godziny się utrzymywał.
Na moich włosach pachnią bardzo intensywnie, ale już tak jak z pół godziny po wysuszeniu, godzinkę po wysuszeniu, ja go całkowicie przestałam czuć, być może dlatego, że po prostu nos się, tutaj, znaczy węch zaadaptował się do tego zapachu i on mi nie przeszkadzał, ale na przykład jak byłam na zewnątrz, a tam było wilgotno, to znowu poczułam tą, tą, tą magię przed sobą. Czy to jest zapach nieprzyjemny? No zależy, czy Wy lubicie te, tego typu zapach. Mój mąż mówi, że ja bardzo ładnie pachnę wtedy rosołem. Ja nie wiem, czy to jest komplement, no ale tak, tak mówi. E, możemy powiedzieć zawsze, że to jest zapach lubczyku. Także to, to, to jest taka niewielka, myślę, dla niektórych, a nie dla niektórych może być duża niedogodność. Jeżeli chodzi o y, skład tego produktu, no to my tutaj mamy właśnie tą płynną y, keratynę. Stąd też w ogóle ten zapach magii, to, to, to już też dlatego ona właśnie tak pachnie. Jeżeli chodzi o jej działanie, moim zdaniem działa bardzo dobrze, jak bardzo dobry produkt właśnie z proteinami, tak? Czyli jeżeli Waszym włosom y, zwłaszcza brakuje y, białka, brakuje budulca, są na przykład mocno zniszczone jakimś tam farbowaniem, rozjaśnianiem, y, niewłaściwą pielęgnacją, słońcem, suchym powietrzem, to ten efekt wygładzenia, podniesienia, no generalnie mówiąc poprawy kondycji włosów na pewno u Was będzie, będzie bardziej widoczny. Jeżeli Wasze włosy są w miarę zadbane, no to myślę, że aż takiego spektakularnego efektu nie będzie, ale na pewno zauważycie zmiany w stosowaniu. U mnie efektem było na pewno takie uniesienie włosów. O właśnie, dzisiaj, dzisiaj moje włosy są tylko bardzo lekko podkręcone na końcach, czyli włosy po prostu spryskałam tą, tą keratyną, wysuszyłam i troszeczkę podkręciłam tutaj lokówką na końcu, troszeczkę, bo wysiadł mi silniczek w lokówce, także dosłownie mam, mam moment tylko podniesiony, czyli to jest bardzo fajny efekt, bo one wyglądają już tak, że ja mogę spokojnie wyjść do ludzi, tak? I, i usiąść przed ekranem. Czyli są one lekko uniesione, są dość fajnie wygładzone też i sprawiają wrażenie takich chyba zdrowych. Nie wiem, jak to Wy widzicie, bo to też jest oświetlenie, inne rzeczy, ale u mnie to jest też wyraźnie widoczne i na pewno, to już na pewno są one miękkie w dotyku. To jest też dla mnie bardzo ważne. Mi się wydaje, że to możemy tak powiedzieć, że jakbyśmy miały na, na włosach na przykład y, jakąś piankę albo inny kosmetyk, który je tutaj dyscyplinuje, ale jednocześnie nie mamy dotyku tej, tej pianki czy tego innego kosmetyku, czyli tak jakbyśmy nie miały, nic się czujemy. Bardzo fajna rzecz, ale muszę Wam też powiedzieć jeszcze o, o tutaj o jednej rzeczy, co nie jest absolutnie wadą tego produktu, natomiast jeżeli będziecie go stosowały, też warto, żeby o tym pamiętać. Keratyna jest proteiną, jest białkiem, tak? Żeby nasze włosy wyglądały dobrze, zwłaszcza nasze włosy dojrzałe, które mają swoje wymagania dość mocne i czasem sprawiają nam dużo problemów właśnie w tym wieku, to musi być zachowana równowaga pomiędzy emolientami, e, nawilżaczami, czyli humektantami i właśnie białkami, proteinami. I teraz, jeżeli będziecie stosowały za często e, jakieś, zwłaszcza właśnie te proteiny, to włosy mogą po jakimś czasie gorzej wyglądać. I to jest sygnał nie, że coś się kosmetyk popsuł, tylko że trzeba wrócić do kosmetyków albo zacząć pracę z kosmetykami, które mają sobie emolienty albo mają humektanty. Generalnie mówiąc jest tak, że najczęściej, znaczy zależy od włosów, ale, ale najczęściej przyjmujmy średnio, używamy emolientów, humektantów na drugim miejscu, a najrzadziej używamy kosmetyków właśnie z proteiną. Czy ja będę używała płyny keratyny? Tak, oczywiście tak. Myślę, że, że zdenkuję na pewno to, tą właśnie flaszeczkę, buteleczkę. I ja planuję tak, że ją zastąpię sobie odżywkę proteinową z mojej ukochanej firmy Anwen. Ona mi się właśnie skończyła, także nie kupuję na razie i na razie wtedy, kiedy włosy chcę proteinować, to będę właśnie używała tej, tej płyny keratyny z firmy Bingo Spa. Także jeszcze raz, dobry produkt, bardzo fajnie się sprawdza, fajny skład, no ale y, pamiętajcie o tym, żeby nie za dużo używać, żeby właśnie uważać na to, żeby nie doszło y, do tego, że Wam się włosy pod wpływem używania zbyt dużej y, ilości tej właśnie y, proteiny albo zbyt częstego pogorszą, stan włosów się pogorszy. Także na to uważamy, produkt jak najbardziej polecam. No i teraz y, trzecia rzecz, czyli cudowny krem. A bez igieł. To jest krem reklamowany jako właśnie botoks bez igieł, bez bólu i on jest dodatkowo wzbudzony, wzbogacony kwasem hialuronowym. Bardzo się ucieszyłam, no bo przede mną teraz trzeci rok kuracji retinolem, no więc tam takie substancje, kwas hialuronowy są bardzo potrzebne. Ten krem reklamowany jest jako cudowny produkt, który napnie Waszą skórę, który wygładzi Wasze zmarszczki, zmniejszy Wasze bruzdy i generalnie mówiąc Wasza twarz będzie wyglądała tak, jakbyście zrobiły sobie botoks, tylko tyle, że nie macie igieł, nie macie bólu i nie macie nienaturalnych tutaj skutków botoksu, czyli możecie dowolnie marszyć czoło i, i Wasza twarz nie, nie, ma, nie przynosi Wam żadnych niespodzianek. Także w każdym razie to jest, to są oczekiwania. Jaka była rzeczywistość? Rzeczywistość była taka, że efekt wygładzenia, A ujędrnienia, spłycenia zmarszczek, także pod oczami, po stosowaniu tego kremu, tak jak producent zalecał, ja zauważyłam. Jest on wyraźnie widoczny. Um, oprócz tego, że właśnie twarz jest bardziej taka, um, ona właśnie nie jest napięta, bo tu nie ma żadnego takiego, wiecie, spięcia twarzy czy czegokolwiek, ale wyraźnie wygląda lepiej. Znów nie wiem, jak, jak Wy to widzicie w kamerze, bo tutaj też kwestia oświetlenia, ale ja widzę to w lustrze i widzę, że na, po nałożeniu tego kremu, tak mniej więcej właśnie godzinę, dwie po nałożeniu, tak jak to opisuje producent, twarz wygląda zdecydowanie lepiej. Świetnie krem nadaje się pod makijaż, bardzo ładnie trzyma się na nim i bardzo ładnie wygląda na nim podkład. Bardzo ładnie wygląda na nim korektor, co mnie bardzo cieszy, bo te korektory pod oczami no to często wchodzą nam w zmarszczki, a tutaj utrzymuje się naprawdę dobrze. Zwykły korektor, który stosuję zawsze. Także to są zdecydowane plusy. Po nałożeniu tego kremu wyglądacie, będziecie wyglądały, jeżeli go jeszcze nie macie, na pewno lepiej. Plusem też jest to, że krem jest bardzo dobrze tolerowany przez skórę, czyli nie sądzę, że kogokolwiek on uczuli, czy spowoduje tutaj jakieś tam, wiecie, suche skórki, czy jakieś tam łuszczące się miejsca, czy po prostu obrzęk na przykład pod oczami, kiedy nałożycie go pod oczy. No jest to spowodowane taką substancją, którą za chwileczkę Wam powiem, a która ma sporo minusów, ale ma też plusy i jej plusem jest to, że ona jest całkowicie bezpieczna dla różnego rodzaju alergików i wchodzi ona zresztą też w skład wielu kremów, takich, które są przeznaczone dla bardzo wymagających skór. No i właśnie teraz, jeżeli chodzi o ten skład i, i tę wątpliwość, którą ja mam. W ogóle pierwsza moja wątpliwość to jest taka, i o tym też muszę powiedzieć, troszkę nie rozumiem polityki firmy i nie rozumiem tego, że na ich stronie internetowej nie ma podanych składów kosmetyków. Myślę, że w tej chwili coraz więcej nas jest świadomych konsumentów, którzy um, uczą się właśnie odczytywania składów, dbają o swoją skórę, myślą nie tylko um, tu i teraz, żeby dobrze wyglądać, ale na przykład, żeby nie przypłacić tego gorszą kondycją skóry, czy w ogóle gorszym zdrowiem po jakimś tam czasie, po kilku lat, latach. I wydaje mi się, że odtajnienie składów kosmetyków już na etapie zamawiania ich na stronie internetowej to jest w dzisiejszych czasach po prostu konieczność. Tym bardziej, że z tych moich kosmetyków, jak sobie troszeczkę przeanalizowałam składy um, i no, na to troszkę czasu poświęciłam, bo ja nie jestem kosmetologiem, ja mam taką wiedzę, myślę, że taką, taką po prostu przeciętną. Słucham mądrzejszych od siebie, ale też dużo właśnie na ten temat czytam. No to wyszło, że oni się tak naprawdę nie mają czego wstydzić. To, to, to nie są kosmetyki, których składy powinny być ukryte, no bo tam co, coś jest takiego niepokojącego. Większość ma naprawdę dobre, fajne składy. Nie są to kosmetyki takie, wiecie, dla tych wszystkich purystów takich składowych, polecane, no bo tam jest troszeczkę sztuczności, natomiast mówię, moim zdaniem nie, nie mają się czego wstydzić i mówię, nie rozumiem tego. Składy są dostępne oczywiście w różnych, na różnych miejscach, na przykład ja znalazłam jeden z kremów czy jeden z produktów na starej stronie Tesco chyba, tak, bo, bo Tesco czy Carrefoura, bo tam te produkty kiedyś były. Gdzieś tam na blogach też dziewczyny się wymieniają. Ja też tutaj w przebitkach pokażę Wam składy tych, tych, tych kosmetyków, no bo tak jak mówię, wydaje mi się, że większość z nas jest już świadomymi konsumentkami i uważa na to, co na twarz i na ciało nakłada. No i teraz tytuł wstępu. Yy, zacznę o, o, o tym składzie. Na jednym z wysokich miejsc jest tutaj składnik, który mnie lekko niepokoi. W kontekście działania tego kremu oczywiście. Jest to parafina. No i teraz tak, jeżeli to usłyszeliście, to bardzo możliwe, że niektóre z Was pomyślały sobie, a, a, to ja już tego kremu nie kupię, bo mnie zapcha, tak, bo parafina zapycha. I tego ja bym się za bardzo nie obawiała, szczerze mówiąc, u dziewcząt w naszym wieku, kobiet w naszym wieku, dlatego że niewiele z nas ma cerę bardzo tłustą w tym, w tym, tym czasie życia, tak? My bardziej zmagamy się ze skutkami przysuszenia cery niż właśnie z nadmierną tłustością, czyli myślę, że ta parafina nam nie zaszkodzi za bardzo, nie, nie, nie pozapycha nas, nie spowoduje raczej jakiegoś takiego napływu różnych tutaj wyprysków. Tego możemy się nie bać. Um, natomiast z parafiną to jest tak, że ona y, tworzy taką warstewkę okluzyjną na y, skórze. Ta warstwa okluzyjna hamuje dopływ różnych szkodliwych albo drażniących jeszcze um, różnych bodźców z otoczenia. Na przykład jest świetnym zabezpieczeniem, kiedy wychodzimy na mróz albo kiedy wychodzimy na jakąś taką wietrzną pogodę, czy kiedy na przykład nasza skóra jest bombardowana różnego tutaj rodzaju bodźcami, które mogłyby na nią źle wpłynąć. I tu Wam przy okazji jeszcze pokażę właśnie też z BingoSpa jedwab do dłoni, który ma w sobie również parafinę, ale który ja wykorzystałam, wykorzystując właściwości parafiny. Czyli ja go nie używam wtedy, kiedy chcę moje dłonie pielęgnować, żeby one stawały się coraz ładniejsze, coraz gładsze, ale ja go wykorzystuję, jak widzicie, sporo, bo już go tutaj ubyło dużo, a, a jest wydajny, wtedy, kiedy chcę moje dłonie ochronić, na przykład przed wszystkimi pracami domowymi. I w kuchni, jakieś tam gotowanie, skrobanie ziemniaków, ale też na przykład myłam sobie e, ostatnio okna i właśnie korzystałam też z tego i z tego chroniącego działania parafiny. Czyli parafina e, nie jest składnikiem, który jakoś tam musimy, musimy jego się obawiać, natomiast parafina e, oprócz tego, że izoluje, albo właściwie dlatego, że izoluje naszą skórę od mm, różnych innych e, bodźców, to utrudnia także wchłanianie się substancji aktywnych, czyli jeżeli mamy parafinę, zwłaszcza wysoko w składzie, to możemy przypuszczać, że inne substancje, łącznie na przykład właśnie z tymi kwasami nawilżającymi i tak dalej, będą wchłaniały się gorzej, czyli będą przenikały gorzej do tych takich głębszych warstw naskórka, czy też do płytszych warstw skóry. I teraz drugim problemem z używania systematycznego parafiny jest to, że ona naszą skórę pokrywa właśnie jakąś taką warstewką e, przyjemną dla skóry, e, rozleniwiającą skórę, tak? Taką jakby kołderką. Jeżeli skóra nie ma żadnych bodźców, które ją tam e, jakoś kują czy, czy przeszkadzają jej, to ona nie produkuje wtedy tylu substancji, a, które by mogły pomóc jej kondycji, które my, my wykorzystujemy, jakby mogła to robić. Jeżeli będziemy stosować takie, takie kosmetyki systematycznie długo, to możemy naszą skórę na maksa rozleniwić. Czyli kiedy teraz odejmiemy sobie ten kosmetyk z parafiną, no to będziemy widzieli e, nagłe e, albo stopniowe pogorszenie kondycji skóry. Czyli w tym przypadku, um, jeżeli chodzi o krem, um, ja myślę tak, to jest dobry krem, jeżeli przyjmiemy jedną rzecz, że to jest krem upiększający, ale niekoniecznie, że to jest krem pielęgnujący. On y, będzie działał tak, jak działają na przykład dobrej jakości maseczki. Y, to są maseczki, często nazywają się maseczka bankietowa y, albo maseczka przed wielkim wyjściem. One też mają wysoko w składzie parafinę, mają wysoko w składzie glicerynę, y, bo one tak działają, czyli działają dobrze, widzimy efekt, ale ten efekt szybko mija. Po kilku godzinach tak naprawdę tam już w tej skórze się niewiele fajnego dzieje. Czyli możemy sobie zastosować właśnie ten kosmetyk jako kosmetyk upiększający, jak jakąś dobrej jakości bazę pod, ma-, pod makijaż, jak właśnie taką maseczkę bankietową. Natomiast jeżeli myślałybyście, um, że to będzie kosmetyk, który będzie pielęgnował Waszą skórę i od początku do końca ten proces polepszania się kondycji skóry będzie postępował, to nie. Tak, tak nie będzie. Zresztą tutaj nasz producent nie oszukuje, ponieważ między wierszami można wyczytać ważne informacje, między innymi to, że najlepszy efekt mamy około dwóch godzin po nałożeniu kosmetyku, czyli po prostu ten, ten, ten kosmetyk zadziałał, ale dwie godziny to jest to apogeum działania, tak? A później ten efekt już jakby w czasie mija. Także o tym Wam chciałam powiedzieć, bo to nie jest tani krem, nawet w różnych promocjach on kosztuje sporo, ponad sto złotych. A jeszcze jest on też, widać jakby go było dużo, ale słuchajcie, tutaj jest dziesięć gramów, tak? Czyli też musimy tu sobie jakby porównać. A, myślę, że nawet go to, Wam go odkręcę. W środku jest wkład, tak? Czyli także, także w tym wkładzie jest go jeszcze mniej. Fakt, że jest on y, wydajny, bo na moją twarz y, dzisiaj też nałożyłam, w ogóle nakładam cały czas cztery pompki na wszystko.
Um, tam jest sto dawek, czyli jakby na dwadzieścia pięć razów go macie, na dwadzieścia pięć um, użyć. Czyli jeszcze raz, jeżeli to kosmetyk, który będziecie stosowały przed wielkim wyjściem, kiedy czeka Was jakieś takie właśnie wyjście, to wtedy te dwa trzy dni na przykład można go po kolei stosować, żeby ten efekt jeszcze był lepszy i przed samym wielkim wyjściem, przed zrobieniem makijażu, tak. Natomiast jeżeli myślimy, że to będzie kosmetyk, który będzie pielęgnował naszą skórę naprawdę, to tak nie do końca. Także, także tak, generalnie mówiąc, jakby tak podsumowując, to te wszystkie trzy kosmetyki u mnie się sprawdziły. Natomiast bardzo właśnie ważne jest, żeby znać te składy, bo jeżeli znamy składy, to wtedy wiemy, jak możemy kosmetyk wykorzystać, czy go w ogóle wykorzystać, no i też przy okazji, jak wykorzystać najlepiej to, co on nam tutaj um, gwarantuje. Nie obiecuje, ale gwarantuje. E, Ok, dziękuję bardzo za dzisiejsze spotkanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. E, Zapraszam na sobotni filmik, a tam będziemy miały wielki przegląd wełnianych płaszczy. Do zobaczenia.